Siema widzowie, widzicie co odpalam? Tak. <clears throat> To jest właśnie stary Brawl Stars. Pokażę wam, jak go zainstalować. Dam ogólnie poradnik. Jak będzie piętnaście like pod tym filmikiem, wtedy dam wam poradnik, jak go zainstalować. Wszystko tutaj działa. Ja gram już, więc dlatego mam tyle pucharków. Po prostu ja już grałem. No i co? To, to cena tego skina mnie zadziwia, bo on dwadzieścia dziewięć gemów kosztował. No ale reszta już jest w miarę okej. No. Ym, po tylu y, skrzynkach, ile mi się nazbierało, możecie już wywnioskować, że y, będę y, robić opening. Zobaczymy, co mi wypadnie. Tak jak za jakiś pięć sześć lat. Ogólnie gra się tutaj na botach niestety. No ale gracze by trochę dobierało, no bo nie każdy o tym Brawl Starsie wie, że można właśnie takiego pobrać. Yy, szczerze, no to boty są czasem łatwe, czasem średnie takie do pokonania. Zależy, kim grają i kim wygracie, wiadomo. Ym, zaraz pójdziemy na wielką grę, wszystko wam pokażę. Ten, kto grał, no to o, widzicie jeszcze stary, stary El Primo. Ja już te czasy pamiętam, o patrzcie, jak, jak się ukryję i se obok nich przejdę, to mnie widzi chyba. W sensie ja wiem, że są kroki, to już dawno temu się odkry-, odkryło, ale no. Zachęcam was oczywiście, moi widzowie, do zostawienia obserwacji, do subskrypcji, a tutaj po, po plus szesnaście daję, zapomniałem dodać, do zostawienia subskrypcji na moim kanale. No i co? No i po więcej takich filmików możecie zostawić lajka albo napisać, czy chcecie taki tutorial, czy nie. No. No i co ja mam, wam mogę powiedzieć? No, ja gram tylko Leonem. No i co? No tutaj jest stare jeszcze to. Też pamiętam, jak było tylko pięć trybów. Fajne to było. No, jak były te bileciki na wielką grę. No, to było kurczę coś. Dam wam poradnik na te piętnaście lajków. I zobaczycie, bo to naprawdę to też, no patrzcie, no dwadzieścia osiem postaci. Stary El Primo jeszcze.
No. Tutaj trzy tysiące pucharków. Ja tak pamiętam, że Jessie była za sześćset pięćdziesiąt albo sześćset, Brock za tysiąc, Dynamike za dwa tysiące, Boza właśnie trzy tysiące, osiem bit był za sześć tysięcy i potem jeszcze Emz była za osiem tysięcy. O, za pięćset, a ja kojarzyłem za sześćset. No to źle kojarzyłem, ale tutaj no racja, racja, tak. A jeszcze Tick był właśnie. No, osiem bit i to tyle. No, czternaście i pół tysiąca, widzicie ten próg? Maksymalnie czternaście i pół tysiąca. Dobra, lecimy właśnie tu. O, i El Primo. Szczerze mogli jakieś nazwy dla tych botów powymyślać, losowe literki chociaż. Bo to już tak trochę takie, że nie rzekuje w oczy, chociaż trochę tak, no. Nie wiem, po prostu nie fajnie się jakoś na to patrzy, że tak kurczę, grasz i tak bot, co nie się nazywa, no. No. Ogólnie to ja widzowie mm, jakoś tak ostatnio po prostu gram w tego Brawl Starsa i od razu wam powiem, czy chcecie filmiki z tego, jak wbijam dwudziestą piątą rangę na y, Lu. Na tym, co mrozi, jakby, nie wiem, ktoś nie wiedział. Albo jak źle wymawiam nazwę, nie wiem. No. Jakbyście chcieli, to możecie napisać. Ym, no i co? Ja już mam dwudziestą trzecią rangę na nim, więc średnio yy, by to jakoś długo trwało. Yy, mam właśnie zamiar jeszcze chyba troszeczkę tam dzisiaj pograć. No kurczę leż. O. No. No i popatrzcie, no. Tutaj się coś tak, nie wiem, nie wiem sam co to, po jakim to. No. No i co? Wykorzystamy te trzy bileciki. Ale to, to wejście tutaj do lobby to jest bardzo fajne. To pamiętam też, jak wypadało. No, opening będzie dosyć duży, więc będę, więc spodziewajcie się jakoś w piątek albo sobotę, albo niedzielę, tego jeszcze do końca nie wiem. Właśnie um, openingu właśnie um, małych skrzynek, czy tych dużych nie wiem, bo bileciki będę potrzebować. Coś kojarzę, że wypadały. Z małych chyba też jako bonus to wypadało. Już nie pamiętam. Skrzynki były cztery lata temu. Więc nie wiem, nie wiem, ale no, bardzo fajnie się w to gra.
Stary Daryl. Piper to... O. Trzy legendy są. A pamiętam, widzowie, jak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, nie, dwa tysiące dwudziesty to był chyba. Coś takiego, no jak Sandy dodali, coś takiego. Yy, jako czwartą legendę. I właśnie ja pamiętam, że wtedy z małej skrzynki mi wyleciała. Albo jak właśnie koledze z małej skrzynki wydropiłem Leona. To było też, widzowie, piękne. To, to naprawdę było super. O, i widzicie, a i, i patrzcie, te, te boty działają tak, że ja nie wiem, tutaj będę, możemy poczekać tak z minutę, to ja wam ten... No dobra, trzydzieści sekund chyba starczyło. Teraz popatrzcie, no i mnie w ogóle nie zaatakowali, ani razu. Ale patrzcie, jak strzelę, się no użyję tego, pa. W któregoś tylko trafię, to oni już się od razu zbierają, lecą na mnie, nagle wiedzą, gdzie jestem, patrzcie, siedzę tu? Oni wiedzą. Nie mogę użyć niewidzialności? Oni mnie nadal widzą, więc te boty to nie są też takie, w sensie no trudne do pokonania nie są też, ale za łatwe. Na przykład jak się ma Shelly na zwykłym starciu, no to, a ty nie wiem, grasz Piper, załóżmy, no to wtedy cię może zabić. To są bardzo duże szanse. No patrzcie, ja sobie używam niewidzialność. No i znowu mnie nie widzą. To jest super po prostu. Patrz, teraz sobie tutaj idę. O, widzę, widzę. No i wybucha na mnie trzy T. Ale już i tak półtora minuty tutaj sobie wytrzymałem, to i tak da mi żetony. No. Ja mogę, o, na przykład się tu schowam. A nawet tu mogę. Oni mnie nie widzą. Co prawda niewidzialność miałem wtedy, ale... No jak lecą, no jakby czekali. Nie no. Nie widzą mnie, ale dopiero wtedy jak się... Nie wiem, to jest dziwne. No i paj mnie widzą. No cóż, ale jakby zrobić o tak, to już mnie nie widzą. Patrzcie. Zobaczmy, ja ich nie będę atakował, mam dwadzieścia tysięcy H P. Zobaczmy, w ile mnie zbiją do zera. No, kilka sekund w sumie. Więc szybko dosyć.
Załadujesz się kiedyś? O. Udało ci się przeżyć przez minutę. No, sto osiemdziesiąt dziewięć tych. No i z ilu dwudziestu skrzynek jest dwadzieścia trzy, prawie dwadzieścia cztery skrzynki. Ja widzowie tak myślę, że do pięć-, pięćdziesięciu dobiję i będziemy otwierać. Megaboxy też, może gemy jakoś nazbieram, nie wiem jakim cudem. Nie wiem, serio. Jakoś może się nazbierają. Pogram jeszcze na wielką grę. I tutaj, żeby nie było, to się ma-, mapy zmieniają. Wczoraj tu była taka, y, pustyniowa mapa, a tutaj taka w sumie nie była, nie, czekaj. Była ta, czekaj, teraz jaka jest? Aha, y, ta, nie, czekaj, nie pamiętam już sam. No, więc, więc widzowie, jest naprawdę, w sensie no fajnie się w to gra, wiadomo, zawsze tam się w to fajnie gra. W te stare wersje gier. Na przykład, nie wiem, teraz wyszedł C S dwa, no to C S był dużo lepszy. Nie wiem, według mnie był naprawdę dużo lepszy. O, no i mnie wylogowało. W sensie ten, coś z internetem jest. No. To nie wiem, widzowie, co mi się dzieje z internetem, naprawdę, ale no, to ja będę kończyć. Zostawcie subskrypcję na moim kanale, no i cześć, patrzę się do twojego kolegi też, trzymajcie się, pa.